Siemanko mordeczki, witamy was w odcinku, w którym będziemy sobie robili wielki pokaz sylwestrowy, znaczy wielki, jak dla nas wielki, bo to jest pierwszy nasz taki projekt.
Mamy. Tak.
Mamy tutaj dwie małe wyrzutnie 25-strzałowe kaliber 20 mm. Dalej mamy dwie kostki 36-strzałowe, też kaliber 20 mm.
Dalej mamy kątówkę.
Dalej mamy kątówkę, potem mamy Kenię od Komety 25 mm kaliber. Tutaj mamy już 30 i to jest Brocade Crown.
Dalej mamy Brokat Crown.
I to jest
49.
49 strzałów.
I dalej mamy 25 kątówkę.
Na finał Big Fans Collection 5 od Pyro Moravii. No, zobaczcie ten cały pokaz.
My odliczamy. Zobaczcie, jest 23:50. Jeszcze 10 minut i odpalamy.
No, zobaczcie, jak to się kozacko prezentuje. Pójdzie to w tej kolejności. Dwie wyrzutnie, potem te dwie, kątóweczka, mała, mniejsza kometa, większa kometa i na koniec Big Fans Collection.
8 wyrzutni, także mam nadzieję, że będzie fajny pokazik.
Będzie rozpierdziel, my się szykujemy.
Na koniec roku
No, jak będzie północ, to odpalamy.
odpalamy. Już mnie zasłaniał. Dobra, teraz.
Zobaczcie, tak się prezentuje tutaj pobojowisko całe.
O kurde, ale to nawalało zarąbiście, naprawdę.
Powiem wam, że...
Tylko na końcu była mała wtopa, 2 sekundy, a tak to było idealnie.
Bo za dużo, za dużo tam lądu było wolnego, nie? Za dużo był przestój.
No.
Ale tak, to powiem wam, łączyłem to lądem wolnym, jak wyrzutnia na przykład strzelała 30 sekund, to po tej wyrzutni dawałem 30 cm lądu wolnego, nie?
No. Piękna sprawa, naprawdę.
I powiem wam, że wyszło, to pykło, jak na pierwszy nasz pokaz, sorry,
No i to zasługa Piromana drugiego, bo on to zrobił.
to naprawdę pykło, bo nie było żadnych przestojów, wyrzutnie na siebie nie nachodziły i ogólnie było zajebiście.
No, także jeżeli się spodobało, zostawcie łapę w górę i zasubujcie kanał, nie?
Zadzwoneczkujcie, jak to mówią. Trzymajcie się, strzała mordy. Zostawcie łapę w górę i napiszcie jak wrażenia.
Siemanko, siemanko.